C C C jest dzisiaj warte piętnaście miliardów złotych, natomiast jeżeli chodzi o Żabkę, to nie jest młody, głodny wilk, to jest tłusty kot o wartości dwudziestu dwóch miliardów złotych. Żabka i C C C za sekundkę wchodzą do WIG dwadzieścia. C C C to jest wielki powrót po latach, a Żabka to jest, to jest debiutant. Budimex został dotknięty klątwą WIG dwadzieścia. C D Projekt zrobił piękny rajd swego czasu. Dino ewidentnie odżywa, na taki długoterminowy wykres Dino, no to oni są blisko tych historycznych szczytów.
No jakbyś wziął taką dwu, dwuletnią stopę zwrotu na, na C C C, no to ona, ona będzie nam tutaj szła w setki procent, prawda? Więc to jest spektakularny rajd. No i co do C C C mam właśnie takie obawy. No zwróćmy uwagę, jak wygląda C C C od końcówki dwudziestego czwartego roku. C C C nie rosło od pierwszego stycznia tak jak reszta dużych spółek. Ja stawiałem C C C w kategorii spółek, które już, y, zrobiły tak dużo, że dużo ciężej będzie im się dźwigać wyżej, prawda? Więc raczej spośród tych dwóch kandydatów, Żabka czy C C C, raczej C C C bym tutaj widział jako kandydata do klątwy.